W dzisiejszym odcinku.
Psy mnie gonią? Chyba minęły, nie? Kurwa, nie wiem. No i co, jak co to wytypowałem, bo wytypowałem wczoraj Taziego, że wygra Linkiewicz. Bym zarobił, do końca nie znają przepisu. Jak to im wyjdzie, wtedy ruszamy z większą produkcją. Ale jak im się nie uda, no to pierdolimy to i idziemy sprzedawać zioło. <clears throat> To jest helikopter, nie? Ale chyba NPC-towy helikopter. Chyba NPC-towy. O, zobaczymy. No halo.
Helikopter wojskowy nad bazą wojskową.
Tak, właśnie myślałem, że to policyjny, okej, to on jeszcze nie jest taki niebezpieczny. Groźny, a chłopakom się udało coś zrobić?
Jeszcze dalej są w procesie.
Dobra, dobra, no to czekamy.
Nie.
A co, w prawdziwej gierce tu można czołg ogarnąć? W sumie to miejsce jest takie niewykorzystane roleplayowo, nie? Tak, zawsze to miejsce roleplayowo jest jakby w ogóle nieużywane. A wiesz, co by to było zajebistego? Wypierdolić to i miasteczko tu wjebać. Jak w Sandy zrobił gość miasteczko, nie? Nowe? To tu wpierdolić miasteczko. Wyjebać to wszystko jakoś i zrobić tu po prostu, wiesz, sklepy, miejsca, parkingi. Bo roleplayowo wojsko rzadko jest odgrywane. Chyba kiedyś tam było, na jakimś serwerze było wojsko odgrywane, ale to tak delikatuśnie. Tor wyścigowy, takie rzeczy, hipermarket, galeria, wielki park, no mnóstwo rzeczy. Coś tu lata, bo możliwe, że tego nie widzę. Na przykład, wiesz, lata gdzieś tam, a ja tego nie widzę w gierce. Czy byłem kiedyś na kasynie, ale w grze? O kurwa, ile razy? A w prawdziwym życiu byłem raz, z chłopakami z jakby gaming i było spoko. Oho, no.
Habemus no Mefedrus. Nie ma jeszcze wybranego Mefedrusa.
Czyli pierwsza próba nieudana?
Tak jest. Próbuję drugi raz.
Okej, no jest jeszcze drugi raz, dobra, dobra.
Dobra.
Niedobrze. No jak mi drugi raz nie wyjdzie, to nie próbujemy już, żeby nie marnować tego tematu. A jutro o 13, znaczy Boże, jutro będzie Charlie. Jak jutro Charlie wróci, to na pewno to ugotujemy, ale dzisiaj tak sobie robimy na testy, nie? Tak, żeby coś sobie porobić, a może chłopaki się nauczą. A jak nie, no to Charlie jutro wszystkim wytłumaczy. Jutro będzie w ogóle takie Akademia, Mefedronowa Akademia, Charliego Espresso. Będzie brał chłopaków i uczył ich robić metę. Olejnik dostał kopa w twarz. Trochę niefajne zachowanie. Chłop leżał. Nie dodali nic i muli. No nie, ale trochę, wiesz... Tyle ludzi w koło, nie? Dziewczyna chyba ta jego broniła go. Ja nie wiem, bo widziałem tylko jakiegoś tweeta, nie? I dostał chłop kopa i nikt nie zareagował, nie? To jeszcze takiego kopa z partyzanta chyba. Niesamowity jest ten świat. Tak, no, że na ziemi chłop kopie i towarzystwo. Ale ogólnie na tych galach często dochodzi do takich właśnie starć, nie? Ludzie szukają konfliktów, walk i w tym też pieniędzy. Ja nie chcę wychodzić na jakiegoś kurwa eksperta Jezusa Chrystusa i Mojżesza, ale ja już to przewidziałem właśnie po 3, 4, 5 galach, jak zaczęło to się wymykać, to jest pod kontroli, to właśnie przewidziałem to, że nie wiem, przyjdzie sobie ktoś na, nie wiem, na wywiad, nie wiem, jakiś Xayoo i ktoś do niego podejdzie i mu wydupcy bombę, żeby właśnie robić te konflikty, czy coś do niego powie, czy krzyknie. To taki przykład dałem po prostu. I na tych galach to jest tak, że ludzie przychodzą i szukają tam przypału, nie? Dobrze, że ja siedzę w domu jak ciota. No, Olejnik ma bardzo ładną dziewczynę, nie wiem, czy to prawda, ale widziałem kiedyś zdjęcie Ej! Dron!
No!
Drona widziałem, który z naszych chłopaków lata dronem? Jak nie to...
Ja latałem.
Latałeś dronem? To przede mną był dron, dobra. Już dzwoniłem do chłopaków, żeby się zawijali.
Dobra.
Dawaj znaka wcześniej, no.
Dobra. Dobra.
Sorry, wiesz co, widziałem drona, ale Eddie mi nie powiedział, że on latał dronem i się trochę wystraszyłem.
O, halo?
Chciałem...
No nie, to mówił, latał drony, właśnie sprawdzał ten teren.
Dobra, dobra, heja.
Ogólnie na razie nie wiem, co wychodzi, ale mówi, że coś różowego wyszło. To niebieskiej substancji to jest, <laughs> to może jeszcze dużo brak.
Bo wiesz, bo możliwe, że trzeba, musisz coś zrobić, potem to połączyć i znowu coś ma wyjść. Ale na spokojnie, próbujcie.
No pewnie tak, no jest.
Jak nie, to Charlie wam jutro pokaże wszystko.
No mi się wydaje, że jesteśmy na dobrej drodze.
Dobra.
Tutaj.
Kurwa, ten helikopter non stop słyszę. Zgłodniałem od siedzenia tutaj, w gierce. A, no motor się wrócił. Zgaszę go, paliwo mi się skończy. Ej, no wstawaj! Ale już jutro rok szkolny, już wszyscy więcej widzów mają. Fajnie, fajnie, że wraca rok szkolny. Kurwa, nie wiem, ale lubię ten okres po prostu. Możecie też do Ozego Ridera patrzeć, bo on tam z nimi siedzi. Drugi raz się pojawia ten ghoster. Coś się dzieje. Prawdziwe życie to przeżytek. No, prawdziwe życie to było fajne, kurwa, 10 lat temu. Jak ten gang działa, no nie dziwię się, jak jesteśmy pierwsi w rankingu. Ale zajebiste jest to, że jutro tyle ludzi do szkoły jedzie, a my nie. Jesteśmy starzy i już nie bezużyteczni. Liverpool wygrał z Manchesterem United, pięknie. Jebać te kurwy, super. Ciekawe jak Real dzisiaj z Betisem. W Anglii tylko Chelsea, no ja nie wiem. Jak oni z Crystal Palace, kurwa, składem za 10 miliardów nie potrafią wygrać. Chelsea po trzech meczach ma 4 punkty, a chyba najwięcej szmalów jebali. Jak tam?
Ja jestem Edim.
Znaczy nie na Ediego, tylko Leo, przepraszam.
A,
A jak tam,
Bo
muszę szlifować.
będziecie jeszcze próbować coś?
poszedł, no właśnie na razie kurwa coś ciężko mówi, że jest problem, że kolbę jakoś za dużo kupił i nie może postawić kolby.
Okej, kumam. No wiesz,
Kurwa, nie wiem o co.
Poszedł ją doszlifować.
popróbujcie tyle, żeby nie zmarnować za dużo składników.
Nie, maksymalnie 3 próby, tak jak powiedzieliśmy, nie więcej.
Ta, ta. Teren wydaje się czysty. Jeden tylko biały samochód się pojawił dwa razy. Dymi, nie dymi, bo nie gotują. Poszedł po jakieś kolby. Psy? Tu jest spokojnie. Charlie może dać przepis i da, pokażę chłopakom, jak się gotuje, tylko go nie ma. Może naprawili to w Slipozordzie. Albo naprawili, albo oni jeszcze nie potrafią gotować. Spróbują jeszcze raz, dwa. Tak, żeby za dużo tych kwasów nie zmarnować. A jutro już będzie Charlie, głodny roleplayingu. Znaczy nie wiem, czy jutro będzie grał, ale jutro na pewno wraca tam z jakiegoś wyjazdu i może wieczorem się odpali. Na razie czysto i spokojnie.
No ale się udało, nieważne jak. No i super, akurat się noc robi zajebiście, bo jeszcze lepsze te nie będzie widać.
Tak. O, najlepiej stać tak i pilnować tutaj. Muszę kupić torbę na te rzeczy do sportowe. No dobra, skoczę. Jest trochę luzu, mamy dużo rozstawionych gości. Skoczę po torbę. Tą torbę sobie na motor wrzucę, żeby mieć tam rzeczy na siłkę. Logan musi przypierdolić trochę formy. Aha! Kto wie, czy my już nie mamy... A, nie mamy. Ale jeszcze jeden level i 5 punktów HP będziemy mieć więcej. Wow! Aha.
GTA 6 dawać? Spokojnie, jeszcze co najmniej z 400 dni. Możesz sobie liczyć 400 dni. 400 dni, kurwa, i będzie GTA 6. Może troszkę dłużej, nie? Przecież 400 dni to będzie rok, dwa miechy, no, coś takiego. No, rok i miesiąc. No to kiedy będzie? Listopad, grudzień, no. Szybko to minie, stary. Nie, jak już będzie, wiesz, Sylwester, tylko nie ten Wardęga, tylko ten rok szkolny, czy rok się kończy, to stary, to już będzie tak kapać. Lato minie, październik i wjeżdża, kurwa, GTA 6. Wow! Po drodze jeszcze Stalker, a jaki Stalker wychodzi? Coś dojebanego? Kiedy to MMO Ashes of Creation wychodzi? Psy mnie gonią? Chyba minęły, nie? Kurwa, nie wiem, widziałem psy za sobą. Ej, co ty robisz? Ale ty nawet w fabułę GTA 5 i RDR 2 nie grałeś, więc po chuj ci ta GTA 6, jak nie będzie od razu RP. Totalnie nie kumam, ale to pokazuje, że jesteś skończonym debilem. No nie grałem w RP, ale przecież można sobie chodzić po prostu po gierce, nie? Jeździć samochodami, chillować bombę, relaksować się. Ja nie przechodzę gierek, wiesz? Nie przechodzę gierek. <clears throat> Nie przechodzę gierek. Rzadko mi się zdarza przejść grę. Tak po prostu sobie będę jeździł, rozkminiał, będę sobie roleplayował na NPC-tach. W sensie, no, nie kumam, co napisałeś, że przecież skoro oglądasz chociaż trochę te streamy, to wiesz, że ja nigdy nie przechodzę tych gier, jakby nigdy nie, wiesz, sam finish gry to jest totalna już nuda. Ja lubię cały czas, żeby ciągł się ten jakiś wątek nieskończony, jakiejś egzystencji w mieście, bezsensownej nawet. Ale GTA 5 nie przechodziłem w ogóle, tam gdzieś tam utknąłem na jakichś 20% może gry. I stąd mi się zajebiście gra w RP. Dobra, jakaś fajna torba, no tego nie wezmę. Plecak by się przydał, no ale to nie ma znaczenia, jak to wezmę. Wezmę to. Dzięki wielkie, do widzenia. Cyberpunk został mi ostatnia misja, wiesz? Więc można powiedzieć, że gierkę też skończyłem, tylko bez tej ostatniej misji. No halo?
Logan, podjedziesz tutaj do nas na chwilę?
Już jadę, już jadę, minuta, dwie.
No dobra.
Chyba idę do chłopaków. Wywalam to, to zakładam, ale zakładam to po to, żeby to wrzucić to, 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 to i to. To są rzeczy na siłownię. Następnie zdejmuję torbę, kapelutek zostawiam i torbę wsadzam pod siedzenie w motocyklu, a potem ją przerzucę do samochodu, żeby mieć te rzeczy na siłkę gdzieś już spakowane. A teraz jedziemy do chłopaków. Albo coś się odjebało, albo już coś mają. Nie, mam wrażenie, że te znaki inaczej się świecą? One tak były zawsze? Kurwa, nie wiem, albo nie wiem już. O, dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Prosiłbym tylko troszeczkę wolniej, bo widzę, że pan tutaj zapierdziela tutaj.
A, przepraszam, jasne, dobrze, oczywiście. Już ubieram też kask.
No, ostrożniej.
No kask jest też ważny, ważny. Spokojnie, obywatel. Życzę miłego wieczoru.
Dobrze, dobrze. <laughs> Teraz on. No nie mam kasku. Ej, świeciły się te napisy tak. Ale im bym uciekł łatwo, bo bym pojechał sobie na teren, nie? O tu w trawę bym wjechał, bym uciekł im. Oj, mogłem zatankować, no. Dobra, no ja jadę do chłopaków, bo chuj wie co tam chcą. Normalnie. O kurwa! Nie chciałem pistoletu! No, fucker, fucker, fucker był. O Jezus Maria, się wystraszyłem. Uff. Cześć, skręcę tutaj. Troszkę, żeby nie widzieli, gdzie skręcam. Patrz, to jest zlot, ty. Ej, tak paliwo szybko się skończyło? Dobra.
Widziałeś tam po prawej stała nasza jedna osoba. No siema, co tam?
I to aż ogólnie powiem ci tak, szefu jest przypał straszny.
Przepraszam.
Dlaczego? Co się stało?
Kurwa.
No zjebało się wszystko.
Co? Wow! No widzę, że jest!
A, tylko że kurwa, Logan, muszę się przyznać.
Zrobione!
Tak jakby no zmarnowałem towaru jakby na dwa gotowania, no ale już ogarniam co jak, nie?
No. No okej, no ale wiesz, tak było ustalone, że 2-3 razy trzeba zmarnować i już wiesz.
No.
No ale jak teraz będziesz chciał zrobić kolejny raz,
No, no. To już mam wszystko zapisane. W notatniku zapisywałem na telefonie, wszystko mam.
ci wszystko masz, i teraz jak będziesz robił, to bez pomyłki już.
Ja po kolei. Tak. Teraz już, no jak spierdolę, no to będzie tylko i wyłącznie moja wina, bo teraz mam wszystko zapisane, nie?
A co można spierdolić? Można tu dużo spierdolić?
No, powiem ci, że po drodze jest sporo do spierdolenia.
To trzeba być skupionym, no to już teraz tak jak ty się czujesz, czy chcesz to robić, czy chcesz poczekać do jutra na Charlesa, wiesz, zawsze możesz tam seteczkę delikatną ugotować, to jest wyłącznie w twoim...
No, ta. Nie no, setę myślę, żebym mu łupnął, nie? Ostatecznie.
Ogólnie kręciłem się, był jeden patrol policji, ale dość daleko i dość sportową furą, raczej drogowy ten patrol.
No, no. Dobra. Dobra, świetnie. No nie wiem, no jak uważacie, no.
No to teraz pytanie, czy lecimy po towar, lecimy jeszcze, próbujemy set...
I jak chcecie, to na przykład teraz te weźcie na przykład tak, żeby 5 gotowań zrobić. Żeby nie brać wszystkiego,
Dobra.
To właśnie o to chodzi.
ale na przykład 5-6 gotowań.
No nie, nie, nie. No tak piątkę by wygotować, żeby setka towaru była.
No. Żeby setka była na przykład i zobaczcie, jak wam pójdzie, obliczcie sobie czas i będzie git.
No to po pierwsze, bo mało kupiliśmy worków, nie? Kurwa, kupiliśmy ile worków?
Okej.
Ile kupiliśmy worków?
Strunowych, tak?
No.
Czas.
Możecie kogoś wysłać po worki.
A, to powiedz... No właśnie, to w sumie przecież mamy tutaj ludzi, to trzeba podzwonić ten.
Tak.
Co, ja też pojadę i tylko powiedz mi.
To tylko ty byś podjechał, no. Czekaj, ja tą maskę ściągnę.
Ja muszę podjechać po kwasy te, ja ci już kłaść.
Kurwa, już mi duszno. Ale siadło. Tylko że kurwa, no.
To jest prawdziwy Tazi na czacie?
To jest jakby dwa gotowania, czyli 40 tematów poszło się jebać.
Pozdro, co tam Tazi? To jest prawdziwy Tazi? Czy to jest jakiś fejur?
No ale dobra, no ważne, że kurwa potrafi.
Wysłałem ci wiadomość na Instagramie. Dobra pany, jadę zatankować furę. Jak będziecie czegoś potrzebować, to dzwońcie do mnie.
Dobra, dobra, dobra. Jasne, jasne, nie ma problemu.
No, dobra robota, w kontakcie.
Na razie.
Prawdziwy? Pozdro, pozdro mordo. Gratulacje jeszcze raz. No chyba poszedł już. Najprawdziwszy. Siema, ty słuchaj, nie wiem, czy ty pamiętasz. Pewnie nie pamiętasz, że kiedyś tam graliśmy jakiegoś lola czy coś, ja oglądałem twoje szoty, jak ty zapierdalałeś tym dostawczakiem i na bekę wiadomo powiedziałem, że ty będziesz kiedyś kurwa gwiazdą i zobacz, jak ci wykrakałem. Gratulacje, należało ci się, stary. No, wysłałem ci tam na Instagramie, że gratulacje, dobra robota. Bo tu wczoraj z chłopakami opowiadałem tu już widzom, ale opowiem ci jeszcze raz, z chłopakami oglądaliśmy twoją walkę, twoje walki wszystkie. Nawet tam na ciebie postawiliśmy troszeczkę, wiadomo, w głowie, że tak powiem. No i zrobiłeś nam wczoraj wieczór. Zrobiłeś nam wczoraj wieczór i powiem ci, że zasłużyłeś. Zasłużyłeś z wszystkich ludzi, co tam walczyli. Zasłużyłeś sobie, też pozytywną osobą jesteś taką, wydajesz się szczerą osobą. Więc też dużo ludzi z tego powodu właśnie się cieszy, że wygrałeś. Więc to nie jest tylko twoje zwycięstwo, ale też ludzie, którzy ci kibicowali, w jakimś stopniu się z tobą utożsamiali, to też wygrali jakby. I widzą, że można z różnych, że tak powiem, środowisk, czy z różnych rzeczy, z różnych miejsc się wywodzić, a nie ma co się marzeń kurwa bać i trzeba realizować. No jeszcze raz ci gratuluję i powiem ci, że taka historia twoja, no taka magiczna, nie? No już 2-3 miesiące temu, czy tam rok temu jeździłeś na dostawczaku, a teraz taka rzecz i pewnie się dopiero zacznie ta twoja przygoda.
Zacznie się twoja przygoda tutaj i pamiętaj, spokoju dużo, dużo w głowie spokoju, bo teraz się zacznie, nie? Kontrakty, nie kontrakty, propozycje, duże pieniądze, kobiety, dominy, różne rzeczy i dużo spokoju w tym, nie? Musisz mieć, ale najważniejsze, polski sen, co nie? O kurwa mać, bo czytam czat. Tak, tak. No ludzie lubią takie historie, ja na przykład lubię takie historie właśnie, że ktoś spełnia swój sen i najważniejsze w tym jest naturalny. No jeszcze raz ci gratuluję, stary, i pamiętaj, wszystko z głową działaj. Na pewno jeszcze to dopiero początek, tak mi się wydaje. Dzięki, Ksulaniec. O, zasuba Lataziego. Ale proszę, jesteś dzień po walce, jesteś dzień po wygraniu miliona, jesteś tu na czacie, chillujesz bombę. Właśnie ja ci tam nie chcę życia układać, ale właśnie żebyś tak sobie żył spokojnie, nie? Żebyś se, wiesz, żeby soduwa ci, znaczy jak ktoś, nie, soduwa to złe słowo. Że ty już jakby robotę zrobiłeś, masz warsztat, dobrze się bijesz, dobrze się ruszasz, widać, że obity jesteś. To stary, jakby ty już to, co ma najważniejsze, to już masz. Teraz tylko trzeba o to dbać. O, tak ci powiem. Ogródek już jest pełen kwiatków. Teraz tylko podlewać. I tyle. I tyle, tyle, tyle. A nawet czasem sobie coś odmówić, bo będzie na pewno tych ofert sporo, ale czasem sobie coś odmów, żebyś ty się dobrze z tym czuł. No tyle ci mogę powiedzieć. Cieszę się, że tutaj wpadłeś. No i co, jak co to wytypowałem, bo wytypowałem wczoraj Taziego, że wygra Linkiewicz. To bym zarobił trochę szmalu. No, chłop wygrywa milion i ogląda z nami Parisa. No i zajebiście, zajebiście. I to już jest jakiś pierwszy symptom normalności. Ale wiesz, no, umówmy się, ty normalny nie jesteś i o to w tym wszystkim kurwa chodzi. Nikt tu nie jest normalny, no nikt nie jest normalny. Ale właśnie twoja nienormalność podoba się ludziom. No bo jest szczera. Wiesz jak to jest, czasem ludzie lubią być tacy na siłę nienormalni, na siłę zwariowani. Ale to od razu szybko wyczuć można. To zatankowałem, zatankowałem, schowałem to, schowałem to. No nic, wracam do nich, będę się gapił, nie? No ale widzowie, co byście wy zrobili, jakbyście wygrali milion? Bo to nie jest tak, że wiesz, wygrywasz milion i nie wiem, od razu idziesz na kurwy, kupujesz 15 samochodów, to wiesz, to czasem człowiek nie wie, co się stało, kurwa, i właśnie robi normalne rzeczy. Siedzi se w domu, pije herbatę i sobie myślę, kurwa mać, wygrałem w chuj szmalu, jestem popularny. I czasem najlepiej po prostu zareagować na to, jakbyś wrócił z roboty normalnie se. No halo!
No co tam?
Stary, udało im się, ugotowali 20 zajebistego Mateusza, kurwa, Kristalak skurwysyn, no i będą działać dalej.
Udało, udało.
Więc mamy dwóch, kurwa, kucharzy w gangu.
Ziom przesyła 10 zł.
Oni chcieli kończyć na dzisiaj, a ja im powiedziałem, że mają wszystko dzisiaj ugotować.
Stanął bytu Tazego Gryzem.
Nie, biczem kurwy napierdalać, wiesz, mają zapierdalać.
Kurwa.
Ja tam wracam i dawaj pod tą, kurwa, furgonetkę podjedź.
Dobra.
No, hejo. No właśnie, co byście wy zrobili? Co byście wy zrobili? No właśnie, chcę i sprzedawać, tylko chcę im powiedzieć, że już spierdalam stąd. Że już jadę stąd. Tylko chcę chłopakom powiedzieć. I jak
Tak.
A, dobra,
tam będzie gotowane dalej?
Masz przywieźć mi tak.
dobra. My już na listę zrobiliśmy, co trzeba kupić i lecimy dalej.
9 siarkowych.
Dobra, rozumiem, że Benjamin zostaje na ochronę was, tak?
No, wydaje mi się, że tak. Tylko ja myślałem, że trzeba do miasta skoczyć po...
Czekaj, ja zadzwonię do niego, bo ty do Benjamina dzwoniłeś, żeby kupił te kolby, tak?
Tak.
Bo my byśmy...
Kolby i
Dobra, jak Panowie, jak trzeba coś kupić, to dajcie mi znaka, ja szybko podjadę tam, gdzie trzeba.
Dobra, no już i w aptece jest już Benjamin, to kupi.
Dokładnie, Eddie może ją kupić.
Tylko zadzwonię, żeby...
A Jaśmina gdzie jest? Chciałem pójść oglądać Twitcha, ale mam tam perma, to siedzę sobie na Kiku.
Ona jest tam na czatach dalej.
Masz perma na tym? Za co masz?
Czekaj, sprawdzę, czy jest.
A co teraz, jesteś już na chacie, czy jesteś na hotelu jeszcze? Co melanżowałeś wczoraj, jeśli można wiedzieć? Jak poświrowałeś? A, nie kupiłem tej pineski jebanej do włosów. Zabicie gejów. <laughs> O kurwa. A no tak.
Jak tam?
Hej.
Tak, najlepszy szocik jest
Hej.
Dobra, co trzeba?
z Dominą.
Możemy podzielić obowiązki. Ktoś może podjechać po coś, ktoś może podjechać po coś, żeby to wszystko sprawnie szybko poszło. Dzisiaj ma być wszystko upierdolone, ma być stuwa kurwa mety na dziś.
No i zadzwonię jeszcze...
Stuwa to minimum.
Sławecie.
Ej, słuchajcie, potrzebuję ciebie tutaj, bo ja bym mógł tą metkę pogonić.
Tak.
Bym znikł na
Nie, nie, możesz gonić to, gonić, spoko.
Gonisz to.
15-20 minut pogoni, zaraz tu do was wrócę.
Póki ciepła, póki ciepła.
Dobra, to się przyjadę.
Powodzenia.
Jaśmina, pięknie wyglądasz. A, Domina moja.
Dziękuję, Logan.
Wypiłem troszkę i tyle po trzech walkach porozbijałem trochę. No widziałem twarz na wywiadzie tam u Kaniowskiego. Nie oglądałem całego, ale widziałem. Trzeba się zregenerować. Zabicie gejów ban, no to jest taki, no, honorowy ban, no, takie życie. Najlepszy szocik jest tą z Dominą, nie? Przyznajcie widzowie, że podoba wam się trochę ta Domina. Jest sympatyczna. Pokazywałem wam ostatnio. A, właśnie, jeszcze tu, stary, te wszystkie szoty z tymi gejami i tak dalej, to dopiero to wyjdzie. Bo ludzie zaczną cię sprawdzać. Umówmy się, no. Społeczność Twitcha, YouTube'a jest duża, ale nie mega ogromna. A teraz dopiero dojdą te szoty z gejami, z dominami, z wchodzeniem. To dopiero wybuchniesz, że tak powiem, zasięgowo. Ale kompilacja shotów z gejami to powinno mieć przynajmniej milion wyświetleń. Ja wiem, że to na pewno to jest dla ciebie obciążenie fizyczne, psychiczne, nie? Że w każdym momencie ci mógł zapukać gej. Ale zobacz, gdzie to cię zawiodło, gdzie to cię jak to się nazywa? Gdzie przybyłeś dzięki temu. A może dzięki temu masz jeszcze silniejszą psychę. Wiesz, wchodzisz do klatki i był gej, była domina z biczem. Ciebie nie da się już kurwa zaskoczyć w życiu. Może to jest klucz, może podziękować trzeba widzom jeszcze, że stworzyli z ciebie bestię, kurwa. No bo jak można psychicznie się przygotować do walki? Nasyłasz od gejów do narodowego, stary, to powinien być jakiś vlogas. Ktoś powinien zrobić dobrą kompilację tego. <laughs> To jest kurwa śmieszne w chuj, nie? Dobra, to jedę sprzedawać. Jedę sprzedawać do... W Sandy Shores ostatnio przypał był. Kurwa, nie wiem gdzie. Dobra, do Paleto? A bo dobra, do miasta, do miasta, do miasta, do miasta, do miasta, tutaj. Trening z GM. To nie on? Nie, to jest Tazi, to jest Tazi. Też myślę, że to nie on. No bo wiadomo, ale jak sobie tu klikniesz i sprawdzisz chyba profil, klikniesz, no to ma 30 tysięcy obserwujących, a to nie jest tak łatwo. A właśnie, kiedy odpalasz streama? Planujesz odpalać streamy? Planujesz sobie przerwę zrobić? Zobaczcie, jaki wywiad wam kurwa ekskluzywny załatwiłem, pedały. Gość wygrał wczoraj milion, u mnie na czacie jest. Nie muszę zapierdalać jak Kaniowski kurwa z mikrofonikiem, tylko chłop tu do nas przyszedł. Zadawajcie pytania. I ty, czekaj, właśnie, będziesz streamował? Co, jakie masz plany? Miałem dzisiaj, ale nie masz siły. No pewnie zregenerować, bo nie będziesz miał dużo pytań. I od razu do Twitcha, albo od razu do jakiejś agencji kurwa pisz, żeby ci bana z Twitcha zrzucali.
Bo ci od kopa zrzucą, bo wiesz, jak to jest. To zobaczą, że żeś sławny, kurwa.
Piotr przesyła 10. Najpiękniejsze jest to, że ludzie pytają, co zrobić, żeby zarobić albo być sławnym, wymyślają CJG co, a Sigma zreagowała, normalnie sobie żył i cował dręczony przez różne wizyty, a teraz nie dało się tego ani powtórzyć.
Albo kurwa chuj! Wynajmij jakąś zajebistą chatę na miesiąc lub dwa. No to chodzi. Ej, ale rozkmin to wynajmujesz zajebistą chatę na miesiąc, dwa i tam tych gejów zapraszasz, kurwa. I robisz drugą rundę, kurwa. Nie, w sumie to słabe byłoby. Cześć, źle jadę. No dobra, niech będzie tak. Ale to może też było spoko, nie? Że... No halo, co tam?
Halo, siemano szefie, dałoby radę jakąś broń mi zamówić? Ja mogę nawet kupić, jeśli trzeba.
A ty nie dostałeś klamki od Irokeza? Ja przekazywałem ci klamę, kopyto ostatnio. Przez chłopaków, nie podali ci?
Wow. Nie, chyba nie.
Chyba nie, no to nie.
Ale no w sensie, no nie dostałem nic, nie wiem, czy może mnie pomyliłeś z kimś, bo ja nie dostałem nic, więc...
O kurwa, z Leo ci pomyliłem, przepraszam, oczywiście, Luka.
No właśnie, no
Ja pomyliłem, jasne, no to zaraz ci przyniosę klamkę, jadę na bazę i ci przywiozę.
dobra, ja jadę tam, gdzie chłopaki działają.
Dobra, to ci będę pisał, dzwonił i to mi dasz GPS-a dokładnego i podrzucę ci, heja.
No, dobra, dobra.
Aha, bo Luka, Leo. Dobra, to inaczej. Chodźcie, pokażę wam bazę, tym co nie widzieli.